Spotykamy się dzisiaj na krynickim Deptaku, 2 dni przed rozpoczęciem Otwartego Pucharu Polski w kickboxingu. Przy mnie trójka głównych sprawców tego zamieszania, które będzie się odbywało na naszym krynickim Deptaku. Burmistrz dr Dariusz Reśko, przedstawiciel Polskiego Związku Kickboxingu Zygmunt Różalski, sędzia główny zawodów Jerzy Bassa.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Tak szczerze mówiąc, to pan Krzysztof zapomniał powiedzieć, że jest czterech sprawców, bo on jest jakby sprawcą numer 4, a właśnie numer 1, bo tak naprawdę to jest jego inicjatywa. Bardzo dziękuję. My kilka lat temu zawarliśmy taką dżentelmeńską umowę. To jest oczywiście umowa niepisana, bo dżentelmeni nie muszą niczego spisywać, że spróbujemy w Krynicy rozhulać ten kickboxing i oczywiście moja rola w tej chwili jest taka, żebym wspierał i nie przeszkadzał. Natomiast pan Krzysztof tutaj wraz z zespołem osiąga świetne wyniki. Ostatnio mieliśmy taką inauguracyjną sesję, znaczy właściwie podsumowującą sesję uroczystą, podsumowującą wydarzenia sportowe zeszłego roku. No i szczerze mówiąc, bardzo dużo było nagrodzonych, ja się z tego bardzo cieszę, ale jak zobaczyłem, ilu zawodników, zawodniczek, zawodników z klubu, który reprezentuje pan Krzysztof Bulanda, wyszło na scenę, no to trwał ten ceremoniał dobre pół godziny. Tyle jest sukcesów, także cieszę się bardzo. Oczywiście Krynica dotychczas znana była przede wszystkim z tego, że hokej był najbardziej popularny i niech będzie popularny, ale kickboxing stał się w tej chwili sportem takim bardzo, powiedziałbym, no i chcę powiedzieć, że już jest wiodącym, chociaż myślę, że sportów siłowych na pewno, coraz więcej ludzi i chcę podkreślić tutaj pewien aspekt, właśnie dwa główne. Aspekt wychowawczy, niesamowita praca wykonywana właśnie przez trenera, przez trenerów wobec, czy dla dzieci, dla młodzieży, to jest bardzo ważne. Samodyscyplina, oczywiście te wszystkie elementy klasyczne, charakterystyczne dla sportów siłowych. No i oczywiście drugi aspekt to aspekt promocyjny. W sobotę, niedzielę będziemy mieć naprawdę tutaj rzeszę świetnych zawodników. To będzie znakomita promocja też Krynicy właśnie jako miasta kojarzonego z aktywnością. No i myślę, że będzie bardzo widowiskowo. Pogoda jest zamówiona. Dzisiaj z księdzem dziekanem rozmawiałem, obiecał, że pogoda będzie, żebyśmy mogli zrobić właśnie na deptaku. Deptak, Krynica nie ma rynku, ale ma deptak i robimy takie rzeczy właśnie na deptaku. Myślę, że w tej scenerii kickboxing będzie jeszcze bardziej efektowny. Wszystkich Państwa zapraszam. No i jeszcze raz dziękuję Panie Krzysztofie za tą inicjatywę. Będziemy ją wspierać, kontynuować i dziękuję panom, przedstawicielom Polskiego Związku Kickboxingu za po pierwsze zgodę, że tak w Krynicy często możemy się spotykać i to w takim gronie. No i oczywiście panu sędziemu, którego już uważam za przyjaciela Krynicy, bo już tyle razy był u nas i zawsze zapraszamy.
Panie burmistrzu, Krzysztof, Zarząd Polskiego Związku Kickboxingu chciałby na samym wstępie podziękować Wam, że zorganizowaliście tę imprezę.
Impreza na Deptaku będzie to już kolejna. Pierwszą imprezę robiliśmy 8 lat temu, Krzysztof robił, wypadła świetnie. Liczymy, że w tym roku mamy dużo więcej zawodników. Pan burmistrz zagwarantował przy pomocy księdza dziekana pogodę. My postaramy się jako sędziowie również wypaść jak najlepiej. Cieszymy się, że aż tylu zawodników. 2 tygodnie temu mieliśmy wprawdzie troszeczkę więcej zawodników, ale to było na hali i inne grupy. Natomiast tu są najmłodsi zawodnicy i z tego co wiem, prezes naszego związku, pan Andrzej Palacz, w całości popiera Krzysztofa i składa niskie ukłony w stosunku do pana burmistrza i prosimy o więcej takich imprez.
Dobry Państwu, Krynica już od bardzo dawna jest na mapie kickboxingu znaczącym miastem, szczególnie jeżeli chodzi o strefę południową. Od wielu lat są organizowane wielkie imprezy. No ale w tej chwili już możemy śmiało powiedzieć, że Krynica jest istotnym miastem również w mapie Polski. Myślę, że jutro impreza, która się zacznie, w sobotę, w niedzielę będą odbywały się walki. Myślę, że wypadnie dobrze. Tutaj bardzo duże zaangażowanie Krzysztofa Bulandy osobiste w propagowanie kickboxingu ma bardzo duży wpływ na to, że zarówno w ramach strefy, jak i Polski Związek Kickboxingu decyduje się na to, żeby coraz poważniejsze imprezy organizować właśnie w tym pięknym mieście Krynica, które jest bardzo przyjazne kickboxingowi dzięki panu burmistrzowi, z którym tak już mamy już któryś kolejny kontakt i myślę, że takich imprez będziemy organizować bardzo dużo i na pewno z wielką przyjemnością i sędziowie, i działacze, i zawodnicy, przede wszystkim zawodnicy, dla których to wszystko organizujemy, będą przyjeżdżali i będzie to też jakaś taka nowa wizytówka Krynicy.
Walki zawodowe jak najbardziej. Tutaj burmistrz powołał się na nasze rozmowy sprzed 6 lat, kiedy był wiceburmistrzem w Krynicy. Jak najbardziej wspierał nas i o tym nie mogę zapomnieć. Wspiera też inne dyscypliny, to nie tak tylko, że serce bije mu w jedną stronę. Po prostu patrzy na to bardzo realistycznie. Każdy zawodnik to jest klient tutaj dla naszych mieszkańców. Czym dłużej ta impreza trwa, czym więcej nas, na przykład tutaj kickbokserów czy zawodników z innych dyscyplin przyjeżdża do Krynicy, to są to ludzie, którzy po prostu zostawiają pieniążki tutaj u nas na miejscu w Krynicy. Nie w Szczyrku, nie w Wiśle, nie w Warszawie czy w Poznaniu, tylko tutaj na miejscu w Krynicy. Ale wracając do meritum sprawy, rozmawialiśmy kiedyś i mieliśmy taki pomysł obydwaj, on się powoli realizował, rozłożył się no, z jakich względów? Chodziło o Puchar Świata. Chcieliśmy ten Puchar Świata robić tutaj w Krynicy, natomiast no, ówczesny włodarz był niechętny niesamowicie do tej inicjatywy, jak i wielu innych. Natomiast no, w chwili obecnej, kiedy burmistrzem jest pan Darek, no wiele, wiele spraw tutaj ruszyło z kopyta, nie tylko w świecie sportu, ale jeżeli chodzi o infrastrukturę, z tyłu pewnie za mną będzie widać rozkopany deptak.
Wszystko to się realizuje. Miejmy nadzieję, że w następnym roku przyjmiemy Was już na pięknym krynickim deptaku. No i miejmy nadzieję, że powalczymy tutaj przy pomocy Polskiego Związku Kickboxingu o Mistrzostwa Świata. Ja cały czas optuję za tymi Mistrzostwami Świata. To jest 1000 do 5000 ludzi na tydzień czasu w Krynicy, w okresie jesiennym na przykład. Kiedy mamy po prostu tą bazę noclegową zwolnioną i możemy powalczyć o klienta, krótko mówiąc. Aspekt sportowy dla nas też bardzo ważny, natomiast myślę, że dla Kryniczan, dla tutaj miejscowego biznesu ten aspekt finansowy niesamowitą dużą przekładnię ma. Jeżeli chodzi o pracę i współpracę z Urzędem Miasta, powiem, że w dziesięcioletniej karierze mojej trenerskiej tutaj na miejscu nigdy nie było jeszcze tak dobrze. Gdzieś jakieś tam mamy wątpliwości, dość szybko są one załatwiane i tutaj muszę wspomnieć osobę Pawła Majocha, który jest prawą ręką pana burmistrza i ja nie muszę panu burmistrzowi tyłka zawracać za każdym razem i dzwonić, pisać maili, SMS-ów. Załatwiamy to wszystko między sobą. Krótko mówiąc, no, powoływałem się w piśmie kiedyś na osobę Napoleona, że nie wygrywał wszystkich bitew, miał po prostu swoich generałów. Odpowiednich generałów dopiera tak samo pan burmistrz. Mam nadzieję, że dalej to będzie kontynuowane, po prostu łatwiej współpracować przy tak dużych imprezach i to, co było wspomniane na początku, nie ma problemu, obok może być koncert, za chwilę może być kickboxing, za chwilę może być święto majowe. Wszystko to się może w fajny sposób uzupełniać. Ten deptak po prostu żyje cały czas.
Proszę Państwa, no cóż, bardzo dużo bardzo miłych, ciepłych słów padło. Oczywiście próżność w człowieku jakimś tam pewnie każdym jest, natomiast we mnie próżności nie ma żadnej. Ja się cieszę, że nam się współpraca układa dobrze. Wiadomo, błędy się popełnia, ale najważniejsze jest to, żebyśmy mieli jeden cel wspólny, a celem jest Krynica, żeby ją świetnie promować, no i oczywiście rozwijać sport jako jedna z najważniejszych gałęzi życia społecznego. I ja w tej chwili jeszcze raz dziękując panom za przyjazd, za organizację, wszystkich Państwa zapraszam na sobotnio-niedzielne wydarzenia. Od 9 w sobotę zaczynamy już walki eliminacyjne. Od 14:30 walki finałowe. Impreza będzie trwała cały dzień. W niedzielę dokładnie to samo. Będzie naprawdę bardzo ciekawie, bardzo efektownie. Wszystkich Państwa bardzo serdecznie zapraszam.